Cześć, z tej strony Agnieszka. Właśnie jesteśmy w Katowicach, gdzie za chwileczkę moja koleżanka Marta zada kilka pytań naszej gwiaździe. Słuchajcie uważnie i na razie. Pa!
Cześć, z tej strony Marta. Pierwsze pytanie to, w jednym z wywiadów mówisz, że chciałbyś nagrać kawałek z Grażyną Jakubowską. Czy to jedno z twoich marzeń muzycznych?
Z Grażyną Łobaszewską. Moja droga. Tak, to moje marzenie. Grażyna Łobaszewska, wspaniała wokalistka. Piękne utwory ma. Jedyna, która przypadła mi do gustu, jak oglądałem koncert Galę za X-u w Opolu, czyli festiwal tych, którzy biorą największe tantiemy. Grażyna Łobaszewska. Wspaniały głos i chyba fajna babka. Chciałem z nią nagrać.
Drugie pytanie. Można zobaczyć cię także w telewizji. Gdzie czujesz się lepiej, na scenie czy przed kamerą?
Najlepiej czuję się w studiu. Potem czuję się na scenie, a przed kamerą czuję się naturalnie, po prostu staram się nie zauważać. Lata praktyki pozwoliły mi do tego dojść. Ale najlepiej czuję się w studiu, potem na scenie.
Słuchasz pewnie rapu. Jestem ciekawa, czy innych gatunków muzycznych też? Jak tak, to jakich?
Wspomnianej Grażyny Łobaszewskiej na przykład słucham. Słucham najróżniejszej muzyki. Jakbym słuchał tylko rapu, to bym zwariował. Zwłaszcza jakbym słuchał tylko polskiego rapu na przykład. Więc staram się słuchać najróżniejszej muzyki. Słucham dużo radia. Słucham dużo soulu, funku, takich rzeczy. Jazzu niezbyt. Muzyki eksperymentalnej w ogóle nie rozumiem, a tak zwanej muzyki niezależnej, współczesnej totalnie nie rozumiem. Ale staram się ją zrozumieć, dlatego czasami przy okazji, jak gdzieś leci, to sobie słucham.
Jak oceniasz ostatni rok pod względem muzyki? Jest coś, co cię zaskoczyło, zadziwiło lub rozczarowało?
Zadziwił mnie powrót do łask muzyki Hip Hop w mediach. Nie tylko w mediach, generalnie jest tak, że ludzie przekonują się do tej muzyki. Wyszliśmy poza stereotyp, że jest to muzyka dla jakiejś zamkniętej grupy, a tak właśnie nie jest, bo to jest muzyka dla wszystkich. Zdziwiło mnie na pewno wiele dokonań polskich pseudoartystów i pseudogwiazdek, które starają się zaistnieć. Nie wiem, tu wymieniam przykładów, ale można by ich mnożyć. Generalnie myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Polacy to jest ambitny naród i jeżeli chodzi o twórczość, też są bardzo ambitni. Doganiamy świat, robimy muzykę na światowym poziomie i tego się trzymajmy. Język mamy ciężki, ale muzycznie się przebijamy.
Wiadomo, że teraz twoje kawałki są dużo lepsze niż na początku twojej kariery. Co teraz myślisz o tych kawałkach, które wydałeś na początku?
Ja już od dawna traktuję je jako jakieś tam eksperymenty po drodze. Zawsze trzeba coś zrobić, żeby do czegoś dojść. Ja na nie patrzę z przymrużeniem oka i jakby nie wracam do nich zbytnio. Natomiast w opinii wielu ludzi, na przykład moje stare kawałki są świetne, a nowe to już nie jest to samo. A ja uważam dokładnie odwrotnie. Nowe są świetne, a stare to już nie jest to samo i to jakby trzeba wykonać ileś prób, żeby do czegoś dojść, tak? Powiedzenie trening czyni mistrza nie wzięło się z niczego, więc po nagraniu 500 kawałków zacząłem nagrywać dopiero kawałki, które mnie satysfakcjonują tak naprawdę i z chęcią do nich wracam, a te stare, no inne były możliwości techniczne. Też pamiętajmy o tym, że kiedy ja nagrywałem pierwsze kawałki, to niezbyt było się kim inspirować, jeśli chodzi o polskich raperów i jakby, może nie inspirować, ale no nikt nie przecierał tych szlaków, tak? A teraz dla młodych wykonawców szlaki są przetarte i jakby lepiej mogą ogarnąć to, jak to robić. A my musieliśmy eksperymentować, dlatego moje pierwsze kawałki traktuję jako eksperymenty. Na ludziach.
Czy uważasz, że występy gościnne, których kilka na twoim koncie znajdziemy, wizyty w telewizji przyniosły ci większy rozgłos i uznanie?
Paradoksalnie oczywiście nie, no wizyty w telewizji przyczyniły się do większego tak zwanego hatingu. Na nic się nie przełożyły, na sprzedane płyty i tak dalej, ale na pewno zrobiłem sobie z tej okazji więcej zdjęć niż koledzy z innymi ludźmi, no. Co nie do końca jest fajne, ale jakoś trzeba z tym żyć i to przyjmować. Natomiast tak naprawdę nic to większego nie wniosło mojego życia. Poza oczywiście jakimiś tam doświadczeniami, które zostają na całe życie i poznałem różne osoby, widziałem różne sytuacje i mogę się do nich odnieść, czego inni moi koledzy z branży nie mogą zrobić, bo ich tam nie było, więc nie mogą o tym mówić. Natomiast lepiej czuję się w studiu i na scenie niż z tamtymi ludźmi.
Dziękuję bardzo za wywiad. Na koniec prosiłabym o kilka miłych słów dla odbiorców Chorzowskiej Lauby.
A co to w ogóle jest Lauba?
<laughs> Tak.
To z mojej strony same miłe słowa dla chorzowskiej Lauby, prosto z Wielkiego Joł, prosto z Katowic, w których się znajdujemy, dla was. Życzę udanych wakacji, miłego lata i w ogóle, żeby było fajnie.